Większość delegatów uznała tą wizję.
Członkowie sympatycy Polskiego Stronnictwa Ludowego, a także przedstawiciele instytucji publicznych i stowarzyszeń uczestniczyli w spotkaniu noworocznym zorganizowanym przez Zarząd Powiatowy PSL w Łomży. Głównym tematem spotkania było wysłuchanie informacji dotyczących unijnego budżetu na lata 2014-2020 przedstawionych przez posła Jarosława Kalinowskiego, deputowanego do Parlamentu Europejskiego.
Jeżeli miałbym mówić o szczegółach, czy odpowiedzieć, czy młodzi rolnicy mogą liczyć nadal na wsparcie, na modernizację swoich gospodarstw dzięki wsparciu europejskiemu, to mogę już w tej chwili spokojnie powiedzieć, że tak. Nadal programy modernizacyjne z drugiego filara będą realizowane. Mało tego, młodzi rolnicy uzyskają chyba jeszcze większe wsparcie niż to jest w tej chwili, bo oprócz tej premii dla młodych rolników, która jest w Polsce znana, wszystko wskazuje na to, że obowiązkiem będzie w Unii Europejskiej zwiększać dopłaty dla młodych rolników gdzieś o 1/4 w stosunku do całej reszty. Zmiany, które się proponuje, są dość skomplikowane, ale specyfika naszego rolnictwa to, że mamy dość dużo mniejszych gospodarstw, które będą wyłączone z pewnej mitręgi administracyjnej, oraz specyfika taka, że chociaż mamy dużą dywersyfikację upraw, czyli tak zwany greening, zazielenienie nie będzie uciążliwy dla polskiego rolnictwa. Ja z lekkim optymizmem patrzę na tą następną perspektywę.
Spotkanie było okazją do poinformowania uczestników spotkania o najważniejszych sprawach dotyczących regionu i województwa.
To takie spotkanie jubileuszowe, na którym możemy podsumować pewien okres działalności politycznej. Myślę, że jest to pięciolecie funkcjonowania kadencji, zarówno tej samorządowej, ale także parlamentarnej i na różnych szczeblach tych podsumowań dokonujemy, aby wyciągnąć wnioski, aby porozmawiać o tym, co nam się udało, ale także dobrze zdiagnozować to, co się nie udało albo z czego nie jesteśmy do końca usatysfakcjonowani, aby nadal skutecznie działać dla dobra społeczeństwa i naszego regionu. W Polskim Stronnictwie Ludowym w województwie podlaskim to także ważny okres podsumowań wyborów samorządowych 2010 roku, parlamentarnych 2011, ale także wyborów wewnątrz organizacji, wewnątrz PSL-u zwieńczonych Kongresem Polskiego Stronnictwa Ludowego w 2012 roku. I także planujemy nowe strategie, strategie wyborcze na nadchodzące wybory w 2014 i 2015 roku. Myślę, że przygotujemy ciekawą ofertę dla naszych wyborców i bardzo prosimy o zainteresowanie naszym programem dla województwa, dla kraju. Jest pewna nowa dynamika, są nowi ludzie, którzy wstępują do Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy mają dużą chęć pracy i współpracy i wszystkich do tej współpracy zapraszamy i wszystkim życzymy szczęśliwego nowego 2013 roku, aby on był szczęśliwy dla wszystkich mieszkańców ziemi łomżyńskiej, ziem województwa podlaskiego i obyśmy mogli wspólnie z Polskim Stronnictwem Ludowym Cieszyć się wieloma sukcesami naszego społeczeństwa i naszego regionu.
PKS Łomża to jedno z przedsiębiorstw, którego działalność jest bardzo ważna dla rozwoju ziemi łomżyńskiej.
My jesteśmy firmą lokalną, działającą tutaj na rynku lokalnym. Dowozimy każdego dnia mieszkańców właśnie tych małych miejscowości powiatów łomżyńskiego, kolneńskiego, grajewskiego, gdzie po prostu tylko dzięki naszemu przedsiębiorstwu jest możliwość połączenia tych miejscowości. Dzisiaj trzeba powiedzieć, że w dobie globalizacji ten transport, misja transportu zbiorowego jako tego publicznego wygasa. My jesteśmy tą firmą, która właśnie świadczy te usługi dla lokalnej społeczności, dla tych ludzi, którzy w innych warunkach, w innych okolicznościach czuliby się wykluczeni z powodu braku dostępności transportowej. Jedynie PKS obsługuje właśnie te małe miejscowości. Pragniemy skorzystać z funduszów Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska na wsparcie w zakupie 3 nowych ekologicznych autobusów z Euro 5. To będzie realizowane zamówienie w pierwszym kwartale tego roku. Na nasze ulice wyjadą nowe, fabrycznie nowe autobusy. Też będziemy dokonywać zakupów autobusów używanych wzorem lat ubiegłych, które mają też za zadanie podnieść standard przewozów naszych pasażerów, bo bezpieczeństwo i komfort dla naszych pasażerów jest naszym priorytetem.
Spotkanie noworoczne było także okazją do uhonorowania przedstawicieli stronnictwa odznakami honorowymi Towarzystwa Wiedzy Powszechnej. Nasze stowarzyszenie i Towarzystwo Uniwersytetów Ludowych to instytucje z wieloletnią tradycją w rozwoju edukacji na terenach wiejskich, powiedział, wręczając odznaczenia, Witold Wincenciak, prezes oddziału Regionalnego Towarzystwa Wiedzy Powszechnej w Łomży.